Siema wariaty! Dzisiaj pogadamy o tym, skąd się wzięło to legendarne cukierek albo psikus. Bo nie wiem jak wy, ale jak byłem gówniarzem, to myślałem, że to po prostu groźba. Daj cukierka albo ci dom wysadzę. Ale nie, to ma starożytne korzenie, kurwa. Dawno temu, zanim TikTok i YouTube w ogóle istniały, ludzie w Europie obchodzili coś, co się nazywało Samhain. Wtedy granica między światem żywych i umarłych się zacierała, więc żeby duchy ci nie przyszły po lodówkę, ludzie przebierali się za potwory. I teraz najlepsze. Biedacy chodzili od domu do domu, pukali do drzwi i mówili coś w stylu: daj coś do żarcia, to pomodlę się za twojego wujka, żeby nie wyszedł z grobu. To się nazywało souling. A potem dzieciaki stwierdziły: ej, po co się modlić? Weźmy słodycze i postraszmy ludzi dla beki. I tak narodziło się trick or treat, czyli cukierek albo psikus. Czyli mówiąc po naszemu, daj mi batonika, bo inaczej zobaczysz, co potrafię z papierem toaletowym. Dzisiaj to już nie jest żaden rytuał. To po prostu legalna forma zastraszania dorosłych przez dzieci w przebraniu Batmana. Ale hej, wszyscy to kochamy, bo to jedna noc w roku, kiedy możesz być potworem, żreć tonę cukru i nikt ci nie powie, że masz problem. Więc pamiętaj, jak ktoś zapuka i powie cukierek albo psikus, to nie spierdalaj na balkon. Daj mu cukierka, bo inaczej ci dom z TP ozdobią jak choinkę na święta.
Co robisz? Topisz złoto?
Nie, daję subika.